FC Barcelona i Real Madryt. Te nazwy przychodzą nam na myśl, gdy tylko mowa o największych rywalizacjach w świecie klubowej piłki nożnej. Ta zresztą wykracza daleko poza świat sportu, lecz przenosi się także na historię, politykę i tożsamość społeczną. Przyjrzyjmy się dziś genezie tej zimnej wojny największych klubów na Półwyspie Iberyjskim. Witam Was bardzo serdecznie, rozpoczynamy minicykl cały czas pod domeną futbolu bez cenzury o największych rywalach. A dzisiaj w pierwszym odcinku na tapet FC Barcelona i Real Madryt, zażyłości historyczne, kibicowskie, wszystko to co najistotniejsze. Zachęcam oczywiście z tego miejsca nowe osoby do subskrypcji kanału i dziękuję standardowo wszystkim tym, które już to uczyniły. Przechodzimy do meritum. A korzystając z linku, który znajduje się w opisie, zgarniacie darmowe doładowanie o wartości 60 zł na stronie BETFAN. Choć oba kluby zostały założone na przełomie XIX i XX wieku, to historia ich rywalizacji jest jednak nieco krótsza. Pierwsze mecze pomiędzy Barcą a Realem przebiegały w spokojnej atmosferze, co dzisiaj oczywiście może dziwić, biorąc pod uwagę zażyłości historyczne. Te rozpoczęły się w latach 20. XX wieku, gdy pojawiła się pierwsza niechęć ze strony hiszpańskiego rządu do Katalończyków, którzy dumni byli ze swojej odrębnej tożsamości i kultury. Hiszpański premier Primo de Rivera, który urząd objął po dokonaniu zamachu stanu, wykazywał wobec Katalończyków szczególną wrogość. W 1925 roku Barcelona miała rozegrać mecz towarzyski z lokalnym rywalem Jupiter. Do organizacji meczu wtrąciły się władze, które zabroniły popularnego chóru katalońskiego Orfeo Catala, który wykonywał narodowe pieśni. Zamiast niego ściągnięto orkiestrę brytyjskiej floty królewskiej. Odegrany przez nią hymn państwowy Hiszpanii został zagłuszony przez publikę głośnymi gwizdami. Po chwili odśpiewano hymn Katalonii, którego słowa nawiązują do powstania antyhabsburskiego z XVII wieku, upamiętniając zabijanie hiszpańskich okupantów. Doszło do awantur. Reakcja ze strony de Rivery była zdecydowana. Ograniczono możliwość posługiwania się językiem katalońskim, a także narodowymi symbolami. Zamknięto także stadion Barcelony, a sam klub najbliższy mecz mógł rozegrać dopiero pół roku później. Wydarzenia z lat 20. były jednak dopiero preludium do przyszłych wydarzeń, które miały miejsce po trwającej w latach 36-39 wojnie domowej w Hiszpanii. Wówczas to wieloletnią dyktatorską władzę w kraju objął generał Francisco Franco. Tytuł caudillo państwa hiszpańskiego dzierżył aż przez 39 lat, a funkcję premiera pełnił tylko 4 lata krócej. W tym czasie rządził krajem twardą ręką i mało kto miał okazję mu się sprzeciwiać. Franco nie tylko był kibicem Realu Madryt, ale wręcz nie cierpiał FC Barcelony, jako symbolu wolnościowych zapędów Katalonii. Doszło nawet do tego, że w 1936 roku frankistowskie bojówki zamordowały prezydenta Barcelony Josepa Sunyola, a 2 lata później zbombardowane zostały klubowe obiekty. Po upadku republiki zlikwidowano autonomię katalońską. Stadion Barcelony wyrósł wówczas na główny azyl katalońskiej tożsamości. To tam zgromadzeni na meczach mieszkańcy demonstrowali swoje separatystyczne wręcz poglądy. Każda wygrana nad Realem cieszyła ich podwójnie, gdyż była symbolicznym ciosem wyprowadzonym w madryckie władze. Te z kolei na wszelkie sposoby starały się uprzykrzyć życie Katalończykom. To na rozkaz generała Franco na prezesa Barcelony mianowano pułkownika Josepa Vendrella. Jego działania rozwścieczyły kibiców. W klubowym herbie zmieniono wygląd flagi regionu, redukując czerwone paski z 4 do 2. Do historii przeszedł półfinałowy dwumecz obecnego Pucharu Króla w 1943 roku. Barca jechała na rewanż do Madrytu z zaliczką w postaci wygranej 3-0 u siebie. Tymczasem w drugim spotkaniu Real wygrał aż 11-1. Przed meczem szatnie gości odwiedzili funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa. Oficjalnie po to, by pouczyć piłkarzy Barcelony, by zachowywali się godnie podczas hiszpańskiego hymnu. Nieoficjalnie natomiast po to, by zastraszyć ich konsekwencjami, które spotkać miałyby samych graczy, ale ich rodziny, gdyby Real nie awansował do finału. Królewscy budowali swoją potęgą m.in. wygrywając 5 pierwszych edycji Pucharu Europy Mistrzów Krajowych. Niebagatelny udział miał mieć przy tym reżim Franco. To za jego sprawą do Madrytu trafił jeden z architektów tych sukcesów, Alfredo Di Stefano. Takie opinie krążyły po Katalonii. Legendarny gracz miał początkowo trafić do Barcelony, która dogadała transfer z jego dotychczasowym klubem. Przynajmniej wynikało tak z początkowych informacji. Cała sytuacja jest mocno zagmatwana. Madryckie źródła mówią o tym, że Barcelona negocjowała z River Plate zamiast z Millonarios, gdzie faktycznie występował Di Stefano. Przez strajk w Argentynie miał podpisać kontrakt z kolumbijskim klubem, choć wiele źródeł mówi, że było to jedynie wypożyczenie. FIFA postanowiła, że obydwa kluby powinny otrzymać pieniądze za transfer, na co Barca nie chciała przystać. Do gry wkroczył wtedy Real. Porozumiał się z Kolumbijczykami i samym zawodnikiem. Spór rozstrzygnąć musiała FIFA, która uczyniła to przy pomocy neutralnego arbitra, prezesa Hiszpańskiej Federacji. Oczywiście owa neutralność prezesa jest do dziś poddawana wątpliwość, lecz miał on zaproponować, by Di Stefano spędził 2 lata w Barcelonie, a 2 lata w Madrycie. Wynikało to z tego, że wcześniej River Plate miało sprzedać 50% praw do piłkarza Barcelonie. Koniec końców Barca nie przystała na propozycję FIFA, a zawodnik związał się kontraktem z Realem. Jak było naprawdę, czy generał Franco faktycznie miał w tym swój udział, jak twierdzą zwolennicy Barsy, Czy może sprawa w ogóle nie dotyczyła polityki i Real jedynie wykorzystał potknięcie swojego rywala? Tego nigdy się nie dowiemy, lecz nie zmienia to faktu, że ta cała sytuacja miała ogromny wpływ na stosunki pomiędzy klubami. Wrogie nastroje wobec klubów podsycali przez lata także najważniejsi ludzie w ich władzach. Legendarny prezes Realu Santiago Bernabeu, którego imię nosi stadion w Madrycie, powiedział kiedyś: Zarzucają mi, że nie szanuję Katalonii. Szanuję ją, a nawet podziwiam, mimo że żyją tam Katalończycy. Nie zmieniło się to nawet po śmierci generała Franco w 1975 roku, a tym bardziej w czasach nam najbliższych. I oczywiście nie wszystkie negatywne emocje wypływają z obozu królewskich. Rządzący Barceloną w latach 2000-2003, a wcześniej przez ponad dwie dekady pełniący funkcję wiceprezesa Joan Gaspart często podsycał animozję. Zwłaszcza że to wówczas, gdy obejmował prezydenturę w klubie, doszło do słynnego transferu Luisa Figo, który zamienił Katalonię na Madryt. Gaspart publicznie nazwał Portugalczyka zdrajcą i Judaszem, a prezydenta Realu Florentino Pereza złodziejem. Oczywiście z gabinetów wrogość przenosi się na kibiców i tu także wkrada się polityka. Madrytczycy zarzucają Katalończykom brak konsekwencji, podając jako przykład fakt, że w szkołach uczy się po katalońsku, ale w domach najczęściej rozmawia się po hiszpańsku. Skandal wybuchł w 2007 roku, gdy okazało się, że dyrektor do spraw bezpieczeństwa Barcelony należy do fundacji imienia Franco. Gdy tylko wyszło to na jaw, musiał podać się do dymisji. Do dziś ci bardziej złośliwi kibice Realu przypominają również, że dwie legendy Barsy, Ricardo Zamora i Josep Samitier, popierali dyktatora. Kulminacyjnym pokazem nienawiści do przeciwnika było pierwsze El Clasico na Camp Nou po transferze Luisa Figo do Realu. Przez cały mecz kibice Barcelony wygwizdywali, wyzywali i obrzucali czym tylko się dało Portugalczyka. Symbolem tego dnia stał się rzucony z trybun świński łeb. Na szczęście rzadko dochodzi do jakichkolwiek fizycznych starć pomiędzy kibicami obu zespołów, a ograniczają się do prześpiewek takich jak madryckie Es Polaco que no bota, jest Polakiem kto nie skacze. Okrzyk ten wziął się z tego, że dla mieszkańców Madrytu Katalonia jest miejscem leżącym gdzieś daleko, tak jak Polska. Ostatnie lata nasiliły też wszechobecne kłótnie internetowe. Do eskalacji tej niechęci przyczyniły się lata, gdy trenerami zespołów byli Pep Guardiola i Jose Mourinho. Było to starcie nie tylko dwóch stylów gry, efektownej, opartej na kontroli gry tiki-taki Hiszpana z popularnym parkowaniem autobusu Portugalczyka. Przede wszystkim w tym czasie byliśmy świadkami wojenek medialnych, ale i boiskowych. El Clasico zamiast pięknego futbolu przynosiło ostrą grę, prowokacje i przepychanki. Na czele z sytuacją, gdy Jose Mourinho włożył palec do oka Tito Vilanovy, asystenta Guardioli. Na konferencjach prasowych wzajemnie obrzucano się oskarżeniami o wygrywanie dzięki pomocy arbitrów. W 2008 roku ówczesny dyrektor sportowy Realu Predrag Mijatović mówił, że władze klubu są zmartwione tym, że wiele decyzji arbitrów krzywdzi ich drużynę. Sam Mourinho został zresztą ukarany, gdy pytał publicznie, dlaczego zawsze wygrywa Barcelona. W wojnę włączyły się madryckie i katalońskie media, przerzucając się wzajemnie oskarżeniami niczym polskie media polityczne z przeciwnych biegunów. Nawet uchodzący zwykle za dżentelmena Pep Guardiola na konferencji przedmeczowej w Madrycie wypalił kiedyś wściekły: doskonale wiem, że w tej pieprzonej sali macie tylko za świętość pieprzone słowa waszego pieprzonego guru. Wreszcie w ostatnich latach rywalizację dwóch największych klubów świata podsyciła rywalizacja dwóch najlepszych piłkarzy świata. Kibicowskie środowisko podzieliło się na dwa główne obozy: fanów Leo Messiego i fanów Cristiano Ronaldo. Oczywiście jest też trzeci obóz, kibiców potrafiących docenić piłkarski geniusz obu graczy. Jednak jest to najmniej widoczna w sieci grupa. Pod dziesiątkami informacji piłkarskich w mediach społecznościowych widzimy ogromne liczby komentarzy dotyczących tego, który z nich jest najlepszym piłkarzem świata. Znaczna większość z nich wpisuje się w prosty schemat. Piłkarz X to geniusz, piłkarz Y to nieudacznik. Merytoryki nie ma w tym żadnej, a szyderstwa wobec nielubianego zawodnika są dużo częściej stosowane niż pochwały wobec ulubieńca. A ponieważ obaj gracze przez długie lata stanowili o sile Barsy i Realu, to rywalizacja ich zwolenników automatycznie przełożyła się na wzrost rywalizacji kibiców obu klubów. Powodów do atakowania rywala nigdy nie brakuje. Gdy cały świat zachwycał się tiki-taką Barcelony, kibice Realu twierdzili, że oparta na setkach krótkich podań gra jest nudna. Gdy w mediach ekscytowano się budową madryckich Galacticos, kibice Barsy krytykowali Real, że potrafią tylko wydawać ogromne kwoty, zamiast stawiać na wychowanków. Wracali do tego tym chętniej, gdy w latach 2008-12 sukcesy odnosiła nie tylko oparta na piłkarzach wyszkolonych w klubowej Akademii Barcelona, ale i szeroko korzystająca z nich kadra Hiszpanii. Same transfery także są często kolejną okazją, by szydzić z rywala, który w nieudany sposób zainwestuje bardzo duże kwoty, jak na przykład Real na kupno Hazarda, czy też Barca na Philippe Coutinho. Wielka rywalizacja pomiędzy Barceloną i Realem trwa zatem nadal. Jeśli za jej początek uznać opisane na początku wydarzenie z 1925 roku, to wkrótce obchodzić będzie swoje stulecie. A ponieważ wciąż są to największe kluby świata, przynajmniej medialnie, to możemy być pewni, że katalońsko-madrycka wojenka szybko się nie skończy.
A wy po której stronie barykady stoicie? Zachęcam oczywiście do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Wiadomo, że temat może przystworzyć wiele emocji, kontrowersji, a nowe osoby zachęcam także do subskrypcji kanału. Zbliżamy się do 100 tysięcy. Z całego serca dziękuję. Trzymajcie się i do usłyszenia.